Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku, yy, znaczy to jest specjal na sześćdziesiąt subów, czyli trzydzieści T N T i trzydzieści. I pę. Dobra, to by był specjal na sześćdziesiąt subów i dziś serdecznie dziękuję wam za każdą subskrypcję, łapkę w górę, komentarz i to mnie motywuje do nagrywania dla was materiałów. No i tyle. Dobra, no to pa się, do zobaczenia, pa, pa, cześć.